Hej, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w Patapon. Jest to, jak sami wiecie, gra na konsolę P S P, gra muzyczna. Ym, mam nadzieję, wam się spodoba ten let's play i mam nadzieję, że nagram wszystkie, wszystkie po prostu gry z serii Patapon, czyli od jeden do części trzeciej. Ym, Tutaj teraz macie ile mój stary save, jedenaście godzin i dwadzieścia dwie minuty. Yy, co jeszcze tu mogę wam powiedzieć? Gra, znaczy gra, będą wszystkie napisy w P L, czyli po polsku. Mam nadzieję, że, że wam się to spodoba. Yy, wszystkie nie będą po polsku, wszystkie napisy, tylko te najważniejsze. Czyli u tych, którzy, którzy są po prostu najważniejsi w tej fabule, w tej, w całej grze. A tak to zaczynamy nową grę <clears throat> i mam nadzieję, że wam się to spodoba. I zaczynamy. I tutaj mamy święty pakt, trzy list od Pataponów, że mamy podpisać to i będziemy bogami Pataponów. Więc podpisujemy święty pakt z Pataponami. I dostajemy pierwszy bęben. I to jest pon na kółeczku.
I teraz wybijemy rytm pon pon pon, żeby nasz Patapon, jeden z pataponów, odzyskał siły. Okej, okay. Dzięki. Więc daje nam drugi bęben. I to jest bęben pata. I na kwadraciku. I tutaj mamy teraz samouczek. Wybijamy rytm. Pata pata pon. Jest to piosenka marszu. Więc idziemy. I jeżeli teraz zauważycie, od początku filmu jest takie yy, takie ścinki kolorowe, to przepraszam za to, ale coś mi się dzieje z konsolą lub z programem. I teraz mamy tutaj combo, combo, czyli yy, siła pataponów, czy coś takiego. Tym większa si-, yy, punkt combo, tym patapony są silniejsze. I zbieramy sobie naszych, yy, naszych woj-, nasze wojsko, czy tam przyjaciół. I to są yy, Jaripony, Jari, czyli włócznia. Yy, I z tego słynie właśnie nazwa Jaripon. <clears throat> No i zbieramy ich i idziemy. Tu kolejny i mamy już trzeciego Jaripona. No i hop, i już idziemy, idziemy, idziemy. O, i co to się zbliża? Co to się zbliża? O, proszę bardzo, mamy tutaj pierwszego, tak można powiedzieć, przeciwnika. O, z drugiej strony Zygotony, nasi najgłówniejsi przeciwnicy. Jesteśmy młody, patapony są młotem, a kowadłem teraz i nie ma jak uciec. Ale Zygotony się też wycofują, bo ten z tyłu przeciwnik jest dwa razy silniejszy, a nie dają im rady. Mu rady, sorry.
Dobra. I no, no i teraz nie przejdziemy, bo zigotony są zbyt wolne. Ech, dobra. Mission complete. No i co? I pierwsza misja ukończona. Na... Polega na tym, żeby uciec. Żeby przejść. I tutaj teraz wybieramy sobie naszą nazwę. Chciałem tutaj wpisać yy, Jachrę lub Jachres, ale niestety tylko można cztery litery, więc będziemy się nazywać Jahr. I A H R. Jahr. Inaczej się nie da. Więc nazywamy się Jahr. <clears throat> I jest tak. I tu wszyscy A, J, F, P, sorry, chciałem powiedzieć J J, a dawno stary J J Jokera. Jeśli pamiętacie. Eee, no, za, zamyśliłem się, przepraszam was. Pierwsza wpadka. I tu mamy pierwszy obelisk nasz, gdzie przejdziemy do misji. I sobie robimy teraz tę misję polowanie, bo patapony są głodni. Są głodne. Mm. Więc idziemy na pierwsze nasze polowanie.
Pom pom pata pom.
I znowu samouczek, jest to piosenka ataku.
Pom pom pata
No jak widać, kombo się nabija. Tym większe kombo, tym patapony mają większy damage, czy tam atak. No i Fever. Jak widać teraz tu mamy taki totem, niestety, ale my go nie użyjemy. Tutaj wpadka, bo myślałem, że już mam od razu y, bęben na trójkącie, ale niestety nie. Dopiero to będzie w, w innym odcinku.
I tutaj mamy teraz yy, ptaszka, bodajże to się nazywa kaczyk. Yy, on nam może wydać pieniążki lub kość. Tutaj mamy mm, bydło. Nie wiem, jak to się nazywa inaczej. Yy, one mogą nam dać skórę lub też pieniążki lub kieł. To trzeba mieć naprawdę też szczęście, żeby mieć skórę lub kieł w pierwszej części Patapon. W drugiej to już tam jest to łatwiejsze. Łatwiejsze prawie. No i zbieramy i idziemy. Potem będziemy ee, pójdziemy na bodajże kolejną walkę, ale to już będzie taka bardziej walka yy, z Zygotanami. Miałem pierwszy spoiler. Yy, już nie będę spoilerować tak yy, więcej, bo to będzie już po prostu twój, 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 twój. Yy, I to nie będzie po, po prostu zbyt miłe, że będę spoiler, spoiler, spoilerował. Język mi się plącze. No i już koniec yy, tej planszy. No i super. Super fajerwerki, mission complete. Dron. Dobra. siedemdziesiąt dwa. Kachin. Kachin, czyli pieniążki. Jakby ktoś by tam nie wiedział. Hmm. Ja, Jachres, ja, ja, Jachres, kochamy cię, Jachres. W skrócie. I tu Maiden nam pokazuje stół do składu zapasów. Czy tam jakaś taka skrzynia, czy coś takiego, ale to będzie już kolejny koniec tego odcinka, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie. Do zobaczenia, do usłyszenia. I czarny obraz. Cześć.